No cześć, powiedzcie, u Was też jest takie piekło, bo u nas dzisiaj jest chyba trzydzieści jeden. Jutro ma być podobno pięć stopni więcej, więc ja, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to przeżyć. Słuchajcie, będę robiła sobie kawę. Niezależnie od tego, ile jest stopni za oknem, to kawa popołudniowa musi być. A powiedzcie mi, czy pijecie w, tą upał, w te upały kawę mrożoną? Bo ja przyznam się szczerze, że jakoś tak, no nie do końca mi ta gorąca, ta mrożona kawa pasuje. Owszem, gdzieś tam w restauracji czy coś takiego w kawiarni, bez problemu, jak najbardziej. Taka kawa mrożona, wiecie, z bitą śmietaną czy, czy, czy coś takiego, to jak najbardziej. Natomiast tak, żeby w domu sobie zrobić, to już nie bardzo. Kiedyś robiłam, kiedyś jak byłam weganką, słuchajcie, to nie wiem, czy jeszcze jest, ale kiedyś było w Biedronce to mleko owsiane albo sojowe, już nie pamiętam, i ono było czekoladowe. I wtedy to był taki rok, właśnie takie wakacje, w których ja piłam mnóstwo tej właśnie kawy mrożonej. Takie frappe sobie robiłam właśnie na bazie tego czekoladowego mleka sojowego, chyba to sojowe było. I powiem Wam, że to przepyszne było. To było naprawdę przepyszne, tylko no właśnie pod warunkiem, że wtedy sojowe, bo czy w ogóle jakiekolwiek roślinne, bo inaczej to taka porcja mleka, gdybym zrobiła to na krowim, zwykłym mleku, to by mnie chyba zabiła. Ja nie mam żadnej nietolerancji laktozy, a, a, a może jakąś mam, tylko o tym nie wiem. W każdym bądź razie jakbym wypiła całą taką, wiecie, dużą szklanę y, mrożonej kawy właśnie na bazie mleka krowiego, to by mi chyba wątroba wyskoczyła przez ucho. Druga kawa w ciągu dnia, yy, trochę Wam tu ginę z kadru, ale się tak trochę poruszam po kuchni. Druga kawa to jest u mnie kawa czarna, całkowicie czarna, ja niczego nie dolewam do tej drugiej kawy. I wiecie, chciałam kawę wypić na balkonie, ale się nie da. No nie da się, bo wyszłam na balkon i jak dostałam w głowę tym żarem, to mi się odechciało tej kawy na balkonie. Spojrzałam na termometr i yy, termometr stoi w takim półcieniu, bo niby w cieniu, ale no tam tak daje słońce na balkon, że yy, firanka jest, ta zasłonka jest zasłonięta, a mimo wszystko na termometrze widziałam jedyne czterdzieści cztery stopnie w cieniu. O piętnastej, czterdzieści cztery stopnie w cieniu. Więc yy, tak sobie pomyślałam, że może pójdę na ten balkon, ale z miską z chłodną wodą wsadzę sobie, słuchajcie, nogi do miski z chłodną wodą, a, <laughs> Kawę na balkonie wypiję. A co? W każdym razie to będzie trochę huku, bo właśnie włączyłam ekspres, a telefon niestety najchętniej zbiera nie głos mój, tylko wszystkiego, co jest dookoła. A tutaj Kimbo moje ukochane. To tak do Agnieszki. Nie do Agnieszki, Boże, kto ostatnio pisał, że ma, pisał, mówił o tym, że ma problemy z żołądkiem. Mm, Ola! Ola, Ola, Ola z kanału Podróżuje i Filmuje. Olunia, ja wiem, że Ty uwielbiasz Kimbo i ja za Twoje zdrówko właśnie będę tam już, tam, tam, o, robi się Kimbo, a tutaj kolejne Kimbo przyszło. Kimbo to wzięłam z Biedronki. Były dwa rodzaje, były intensywność dziesięć na trzynaście i dwanaście na trzynaście, więc ja wzięłam sobie to dziesięć na trzynaście, bo aż mm, takiej sikieryzady mocnej nie potrzebuję. I uh, kawy by się ekspres napił za chwilę. W każdym razie jedzonka to Wam nie pokazuję, bo ja jestem po zakupach, ale jedzonka Wam nie pokazuję, bo tam jedzonko to tam wiecie. Nieważne jedzonko, ale chcę Wam pokazać, co kupiłam dla Lary. Larze też kupiłam jedzonko, ale to, to mówię, jest mało atrakcyjne, ale kupiłam Larze, może Wam pokażę Wam w pudełku. To w Lidlu był zakup kupiony, zrobiony. Kupiłam jej michę. I to będzie chyba micha do wody, takie mam wrażenie. Zobaczcie, jaka jest piękna, takim motywem polka dot. No cudowny jest po prostu ten wzór. I to jest miska z marki Zoofari. To jest produkcja, wiecie co, że to nie jest chińskie chyba. To jest Germany. Germany, proszę Państwa. Niestety ta miska będzie dla Lary do wody, ponieważ jest już za mała ta miska na jedzonko dla Lary, bo nie chcę się cofać do przedpokoju, ale Larka ma miseczkę taką do jedzonka, jeszcze raz taką jak ta kropeczki. Bardzo chciałam i nie wiem, czy nie pójdę po drugą, bo wiecie co, te miski, w ogóle te, te miski, zaraz Wam pokażę drugą, bo kupiłam Larze drugą przenośną miskę taką, wiecie, do wody. Te miski są w pięćdziesięcioprocentowej przecenie w tej chwili. Normalnie ta miska kosztowała dwadzieścia pięć złotych, to już jest bardzo tanio, bo ceramiczne miski dla psów w tej chwili to kosztują jakieś koszmarne pieniądze, a ona była przeceniona o połowę i kosztowała dwanaście pięćdziesiąt. Więc ja jestem zachwycona. Ona tutaj na dole ma taką silikonową nakładkę, żeby się, wiecie, po kafelkach, po terakocie nie suwała ta miska. I kupiłam jej również taki, tak, taki, taką, taki travel bowl, czyli tą miskę podróżną. Jeszcze jej nie otwierałam.
O, proszę bardzo, <laughs> można przypiąć. O, wypychamy. No i spoko, żeby się pies napił, pierwsza klasa. Chowacie sobie do torebeczki. Ja mam taką, wiecie, specjalną przenośną, przenośną torebkę, bo wszystkie są przenośne. Specjalną torebkę, taką, wiecie, nerkę mam, której, którą zabieram zawsze na spacery z Larą, więc spokojnie mi się zmieści i butelka z wodą, i ta przenośna miska, fantastyczna. I ta miska też była w pięćdziesięcioprocentowej promocji i kosztowała <clears throat> i kosztowała siedem pięćdziesiąt z piętnastu. No to kurde, tylko brać, tylko brać, no już nie będę upychać na siłę. W każdym bądź razie sezon jeszcze trwa na spacery, a na pewno w przyszłym roku y, też będziemy korzystać, to raz, a dwa, że niewątpliwie to wszystko będzie już tak drogie, że za siedem pięćdziesiąt to ja nie wiem, co my kupimy dla psa. O, jest kawa, słuchajcie, jest kawa. Mm. Siorb, przepraszam. Ale jak jest taka gorąca, to trudno nie siorbnąć. W każdym razie to koniec moich y, szumnych zakupów, ale chcę Wam jeszcze coś pokazać, co jest owszem również moim zakupem, natomiast robionym z półtora roku temu. I to jest zakup, o którym całkowicie zapomniałam. Znalazłam go ostatnio w pracy w szafie. A co to jest? Słuchajcie, kupiłam y, dwa, czy jeden kawałek materiału, nówka, y, jeszcze z metkami. Natomiast y, nie wiedziałam, co z niego zrobić. Znaczy wiedziałam wtedy, ale że nie był to czas na właśnie robienie tego, o, o czym chcę powiedzieć, to wsadziłam w pracy do szafy i tak sobie leżało. Wiecie, że ja ubóstwiam wszystkie granatowe dodatki typu biało-granatowe, na <laughs> przykład mój ukochany dzbanek od teściowej mojej córki, prawie teściowej. Asiu, pozdrawiam Cię. E, I zobaczcie, i do tego w tej chwili będę miała, znaczy nie do tego, ale w podobnym wzorze będę miała zasłonki do kuchni. Zasłonki do kuchni, które y, zaniosłam właśnie ten cudowny materiał. On jest, no mówię, nowiusieńki, czyściusieńki, pachniu, pachniu, pachniutki. Y, I moja ukochana krawcowa, z której usług korzystam kilka razy w tygodniu ze względu na moją zawodową pracę. Wiecie, jak trzeba coś podszyć, przeszyć, wymienić zamek w różnych rzeczach. Właśnie patrzę, czy to mi się zmieści. No zobaczymy. Najwyżej rozpruję sobie górny tunel. No nieważne. To są już techniczne sprawy. W każdym bądź razie moja e, ukochana krawcowa Agnieszka e, zrobiła mi z tego jednego kawałka materiału właśnie e, dwa.
O, i zrobiła mi tutaj u góry tunel, bo ja tutaj nad głową właśnie mam karnisz i on nie ma, wiecie czego nie ma? Nie ma żabek, nie ma e, żabek, więc potrzebne są mi, ani kółek też niczego nie ma, e, więc potrzebne mi jest, no zdecydowanie będę musiała to rozpruć. Aguś, Aguś, kochanie, coś ty chyba nie pomyślałaś. Ty myślałaś pewnie, że ja chcę to patyki od zazdrosek włożyć. Mhm. Ale to nie jest problem, to nie jest kłopot, ponieważ tutaj ten dolny ścieg zostanie, górny sobie rozpruję i przelizie, wiecie. Jak się popieści, to się wszystko zmieści. W każdym bądź razie, jak powieszę te zasłoneczki, teraz to Wam pokażę. Dzięki Bogu ostatnio, jakieś dwa dni temu myłam okna, więc już nie muszę do nowych firanek myć okien. A jak pokażę Wam, znaczy jak zdejmę te stare zasłonki, no stare, nie stare, ale jak zdejmę te poprzednie zasłonki i zawieszę te, to Wam pokażę, jak to wyszło. A dodatkowo jeszcze muszę Wam powiedzieć, że szłam teraz z pracy do domu i doszłam do wniosku, że jak zdejmę te zasłonki w motyle, to je wypiorę, wyprasuję, spakuję i wyślę do pewnej miłej istotki. Jak mama tej istotki będzie oglądała, to powinna się kapnąć, o kim mówię. Więcej nie powiem, a miła osoba, właściwie to mama, niech oczekuje na paczkę z zasłonkami w motylki. Ty, kochana, doskonale wiesz, o kim ja mówię, więc się na pewno domyślisz, że musisz spodziewać się paczki. A co? Ja nie trzymam zasłonek, bo jest tyle fantastycznych w lumpach zasłon idealnych, nowych, że gdybym miała wszystkie brać do siebie do domu i wszystkie je trzymać, to myślę, że nie zmieściłabym się w kuchni z tymi wszystkimi zasłonkami. Dlatego właśnie te troszeczkę sobie powisiały, zostaną wyprane, wyprasowane, spakowane i pojadą do ślicznej, młodej blondynki. Tak myślę, że tak zrobię. Znaczy zrobię tak na pewno, tylko muszę się psychicznie nastawić, żeby to spakować i wysłać. Także ja piję kawkę i słuchajcie, biorę się za zmianę tych zasłonek i jak skończę, to Wam pokażę, jak to wyszło. Wydaje mi się, że będzie fantastycznie. Kupiłam Larze w zoologicznym właśnie tą kość taką owijaną w mięso z kurczaka i zobaczcie. Ta kość jest no, w stosunku do mojej dłoni taka, była dwa razy taka i miała na sobie mnóstwo mięsa z kurczaka. A było to może jakieś dziesięć minut temu. No i słuchajcie, jak żyć, jak utrzymać takie dwudziestosiedmio już chyba kilogramowe bydle, no? No jak utrzymać? No ja się ciebie pytam, powiedz mi, Niuncia, powiedz mi, ile ty takich kosteczek byś mogła zjeść w ciągu dnia? Więc Tyle, mamusiu, ile by się dało. Ile dasz, tyle zjem. A już na pewno kurczaczka z góry, nie? O. Jakby ktoś miał wątpliwości, czy posiadanie szczeniaka w domu y, jest kłopotliwe, czy nie, no to ja bardzo zapraszam. Odkurzałam jakieś, jakąś godzinę temu i odkurzałam również cały narożnik, wszystko tutaj dookoła. Ale piesek przed chwilą się tutaj położył, więc wszystko jest dokładnie w kudłach. A to tutaj, tutaj, no to jest... Yy... Larusia, ile to było? Trzy miesiące temu, tak żeś się ładnie przyczepiła ząbkami do narożnika, narożnika, że tak powiem. Ale wiecie, nie płaczemy już, bo y, to to jest pikuś. Natomiast to, co tutaj widzicie, to się w narożniku z Jiska stało jakieś dwa miesiące po tym, jak został kupiony. Przetarła się całkowicie ta e, flizelina, która ją był obity bok. Trzeba być idiotą naprawdę, żeby bok, który ciągle pracuje góra-dół, góra-dół, żeby obie, obić cienką flizeliną. Ale powiem Wam, że już byliśmy tak wkurwieni, powiem wprost, że nawet już nam się nie chciało tego reklamować. Czekamy, aż w grudniu przyjedzie do nas Ania z Krystianem. Nie wiemy jeszcze, czy przyjadą, ale jeżeli przyjadą, to przyjadą do nas z dwoma pieskami. Pamiętacie czarną pomeranię z Bożego Narodzenia z zeszłego roku? No to w tej chwili Ania z Krystianem mają, Jezu, przepraszam, mają już dwie pomeranie, czyli negra, czarnego negra. I kupili ostatnio, jak byli na wakacjach w Polsce, właśnie taką rudą pomeranię dziewczynkę. Także będziemy tutaj mieli niezły kipisz. Dziewczynka ma na imię Emma. <laughs> Także przyjedzie Negro, przyjedzie Emma, jeśli przyjedzie. Do tego będzie Lara, a Emma będzie miała wtedy kilka miesięcy, więc podejrzewam, że nasz narożnik będzie wyglądał już po wizycie dwóch dodatkowych piesków i naszego trzeciego dość tragicznie, tak bym powiedziała, i dlatego już nic, ja już nawet nie zakrywam tego, yy, znaczy Lara nie wchodzi na niego, więc yy, brudzimy z góry to tylko my, zadkami, nie? Natomiast yy, już go niczym nie przykrywam, już mi się po prostu nie chce. Owszem, utrzymuję go w czystości, odkurzam wszystko tak, żeby było w porządku, natomiast już go niczym nie przykrywam, bo już mi się nie chce, ale znaczy masło maślane. Dążę do tego, że po Bożym Narodzeniu chcemy kupić po prostu nowy narożnik, bo nigdy więcej tanich narożników. No, bo nawet jeżeli pies by nie pogryzł tego rogu, no to wcześniej już on się sam rozpadł na tym obiciu, także katastrofa. On kosztował chyba tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, ten narożnik, tak myślę. I teraz wiem, na co muszę zwracać uwagę. Nie przyszło mi do głowy, że może być tak gówniane obicie boku. No, do głowy mi to nie przyszło. Myślałam, że ktoś pomyśli o tym, że jeżeli coś się ciągle podnosi, no to się ociera, nie? No ale widać, projektanci chyba tak trochę nie bardzo. Dobra. Kawkę prawie już wypiłam. Nie wyszłam na balkon, wiecie, wystraszyłam się tych czterdziestu czterech stopni. Także piję sobie kawkę tutaj w, w pokoju i e, idę zmieniać te zasłonki.
Tak się prezentują te zasłoneczki. <clears throat> Ja wiedziałam, że one nie będą do samego parapetu, no ale trudno, trzeba się z tym pogodzić. Tyle było materiału. Jest jego bardzo dużo w poprzek, więc spokojnie wystarcza na to, żeby całe okno zakryć i jeszcze zostaje. Są suto umarszczone. <clears throat> Natomiast no, na długość jest jak jest. Ale mi to nie przeszkadza, bo wiecie, ja się tutaj przed nikim nie zakrywam, tylko przed słońcem. A żeby się przykryć przed słońcem, to spokojnie wystarczy. O, zobaczcie, ile tego jest. O, no. Przepiękne są. Zobaczcie, taki piękny, babciny wzór. Ale mnie to zupełnie nie przeszkadza, bo w kuchni taka sielskość bardzo mi się podoba. Kupujecie te, te marmoladki, to znaczy tu w środku już nie jest marmolatka, ale no była ta, jak ona się nazywa, Bon Maman. Tutaj akurat była konfitura morelowa. <clears throat> Powiem szczerze, że nawet nie spróbowałam, bo to e, Gabrysia takie rzeczy e, zjada do naleśników, ale powiem Wam tak. Ja kupuję akurat tą konfiturę dla tego właśnie słoiczka. Jestem po prostu zakochana w tym babciowym, pięknym słoiczku e, francuskim. No po prostu go kocham i jeszcze to tutaj, wiecie, wygrawerowane Bon Maman. No po prostu kocham i uwielbiam. A jeżeli mam kupić e, słoik, po prostu słoik w tym kształcie, no to chrzanie, to wolę już kupić marmeladę właśnie w tym słoiczku, bo uważam, że jest przepiękny. A u nas właśnie panują takie ciemności, bo to jest jedyny sposób na to, żeby utrzymać jakąś taką w miarę temperaturę. Także cały czas mam zasłonięte okno tymi, wiecie, podwójnymi, e, grubymi zasłonami. One są fajne, bo są jasne, oczywiście e, zasłony z lumpeksu. One są e, jasne, ale bardzo dobrze spełniają tą swoją funkcję termoizolacyjną. Ja jestem zachwycona nimi. One wiszą u nas od momentu, w którym, wiecie, zaczyna się takie dość wyraźne słońce, czyli po prostu wiosną je wieszam. Wieszam je wiosną, yy, piorę na bieżąco i wieszam z powrotem, znaczy piorę wtedy, kiedy nie ma słońca, nie grzeje tak mocno i jak je wypiorę, tak od razu je wieszam i one tak do jesieni e, wiszą, bo fantastycznie tą swoją właśnie funkcję spełniają, bardzo nam tutaj ratują życie, to znaczy mnie. No wiecie, Przemek to najchętniej wszystko by odsłonił, pootwierał wszystkie okna, drzwi na balkon i e, byłby szczęśliwy, jakby mu pot po pupie leciał. No tak ma, tak kocha i aż mu tego naprawdę zazdroszczę. W każdym razie mnie ono, one ratują życie.
Piesa, powiem Wam, miskę zaakceptowała, już została miska wylizana, co prawda z dużą dezaprobatą patrzyła na mnie, że w misce jest woda, woda, a nie co innego, no ale no trzeba przeżyć, nie piesa? Piesa mówi, że może przeżyje. Piesa, przeżyjesz? Powiedz skarbie, przeżyjesz? Ale już zaraz dziewiętnasta i zaraz będziemy szykowali drugą michę, tą większą, wiesz? Także możesz się nie stresować. A ja się już z Wami żegnam na dzisiaj, bo zbliża się ten czas, w którym będzie można sobie, wiecie, wyjść spokojnie na balkon i tam posiedzieć bez y, strachu o udar. Także my zaczynamy swoje takie, wiecie, spokojne, wieczorne życie i przynajmniej ja zmierzam na balkon, żeby odsapnąć trochę po tym bardzo, bardzo gorącym dniu. A jutro ma być jeszcze goręcej, także miejmy nadzieję, że przetrwam. Buziaczki kochani, dziękuję Wam za Waszą obecność i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Buźka, pa, pa!